Hejka, z tej strony Yurirka, witam was w kolejnym odcinku, a tym razem nie będzie to taki typowy odcinek z Genshina, tylko w tym tak sobie posprawdzam moją wiedzę o Genshinie w samych quizach, bo może okaże się, że coś wiem, a może, że nie wiem, bo w sumie nie <laughs> wiem, czy dużo wiem, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy będą w ogóle to trudne testy, czy proste. No i co? No i możemy zaczynać. Ja wpisałam <laughs> same quizy Genshin Impact i będziemy szli po kolei, albo wpiszę potem trudne, czy coś takiego. To test wiedzy o Genshin Impact. Dobra. 2 lata temu, to nawet są... Nie no, w sumie to stare, ale dobra, nieważne. Jak się nazywają główni bohaterowie rodzeństwo? <laughs> Lorraine i Titus. Amber i Kaeya. Dobra, Lumine i Aether, ale... Jakich składników potrzebujemy do zrobienia Sweet Madame? Dobra, ja to często robię i to będzie potrzebna nóżka z kurczaka? Słodki kwiatek? Czekaj, czekaj. A to nie było tak, że nóżka i grzyb? Naprawdę słodki kwiatek? Myślałam, że nóżka i grzyb. A to może w tym drugim stek i grzyb? Nie wiem, no ale chyba nóżka i słodki kwiatek. No to tak, pewnie. Na jaki maksymalny level można ulepszyć postać? No to to proste, 91 na 20. Od której ranki można grać w koopie z innymi graczami? O, to ja pamiętam, że się cieszyłam, jak to odblokowałam, ale który to w ogóle był? 20 na pewno, chyba nie, chociaż może, ale chyba 16. Tak, dobrze, dobra. Nie wiem, czemu mnie to denerwuje. Ilu gwiazdkową postacią <laughs> jest Mona? Dobra, to 5. To proste. Jak się nazywa ptak Fischl? On nie ma imienia. Nie no, os. Jak się nazywa ta <laughs> postać? No, moja ulubiona main, no to Xiao. <laughs> Która z tych postaci nie jest healerem? Nie potrafi leczyć. Dobra, to jest chyba prosty quiz, no ale trudno. Która nie potrafi leczyć? No to Keqing. Jak zebrać różowe elektrokryształy? Trzeba użyć tej pyro postaci. Czy może mi ta ochrona się tu nie wyświetla? Kilka <laughs> razy podpalić ogniem, użyć elektryczności. Jakich kwiatów potrzebujemy do lepszenia? O, te, Philanemo muszą. Ja to zbierałam, bo chciałam Klee, ale jej nie dostałam. I jak będzie, to może... Jak nie będzie czegoś, co ja chcę, to może po nią wishuję, bo w sumie ją chcę, chociaż wiem, że się zastarzała, no ale trudno. Po prostu, no mi się podoba i chcę ją. <laughs> Dobra, ale to na pewno. Ile jest Abyssmagów? Dobra, a teraz patrzymy, no ale to jest 2 lata temu, a ja nie wiem, jak było 2 lata temu. Cryo i Hydro, Cryo, Pyro i Hydro. No <laughs> teraz jest 4, ale wtedy... Czekaj, pomyślmy sensownie. W sensie, no 4 jest, ale teraz teoretycznie, ale jak 2 lata temu, to jeszcze nie było Inazumy. To sądzę, że Cryo, Pyro i Hydro? A, to była już. Dobra. To no, to tyle. <laughs> Ile primogemów kosztuje jeden wish? Dobra, 160. Ile jest postaci o jest. Ile postaci elektro...
Ale tu nie ma Raiden, to było wtedy już? Przed Inazumą Elektro? No nie wiem, może. Ale dobra, Lisa, Razorfish, Lisa, Keqing, Xiangling nie, Beidou, to. Który z tych artefaktów należy do setu Gladiator's Spina? No, to. <laughs> Z zabicia którego wroga możemy dostać... O, dobra, ja tego zbierałam na kogoś, nie pamiętam już na kogo, chyba Albedo albo nie wiem, ale z tych Sama Hulls. Ja nie wiem, czemu to nazywam Samuraj, ale... <laughs> Miso. Ojeju, reklamy. Świetnie ci poszło. Widać, że bardzo dobrze znasz tę grę. Pochwal się wynikiem w komentarzu. Dzięki. Tutaj są? O, dobra. Test wiedzy. Jaką postać z Genshin Impact jesteś? Nie wiem, czy to jest długie, ale można... Długie to? Ale można w sumie zrobić. Albo nie, zrobimy to na końcu. Teraz zróbmy najwyżej test wiedzy. Dobra, milionerzy. Witam w milionerach <laughs> Genshin Impact. Czy jesteś gotowy do startu? Nie. Dobra, tak zaczynamy. Pytanie za 50. Jak się nazywa ta postać? Ningguang. Taka postać nie istnieje. Pytanie za 100 zł. Jak rozpoczyna się fabuła gry? Twoje się nie dzieje, nie ma... Aha, no to chyba to najdłuższe. <laughs> Nie zrozumiałam do końca, o co chodziło, ale no. Wiem, jak się zaczyna. <laughs> Pytanie za 500 zł. Ty, jakie są waluty w Genshin? Siódmy, jedno. Intertwined Fate, Anemo, Geosidian. No to na pewno to przecież nie ma walut. Nie no, na pewno to <laughs> najwięcej. Pytanie za 3000. Bogacz ze mnie będzie, bo tak. Czy istnieje taka postać jak Razor? Łatwe pytanie. Wiem, fajnie. Nie wiem, podaje się <laughs> skąd istnieje. Dobra. Pytanie za 9000. Czy istnieje taka... Dobra, istnieje. <laughs> Pytanie za... Tutaj poza... O, 13, pechowa liczba. Tutaj poza odpowiedź dobrze i nie przegrasz. Ciekaw, czy lubisz grać? Tak, fajnie. Pytanie za 20 tysięcy. Kolejne pytanie tego typu. Co najbardziej lubisz robić w Genshinie? Zależy nic, grać bitwy, otwieranie różnych skrzynek po bitwach, robić zadania, odblokowywać. No, postacie. Ja kiedyś byłam typem, który tylko eksplorował ze skrzynkami i w sumie nic <laughs> nie robił fabuły. No dobra, trochę robił fabuły i w sumie zbierał primogemy tylko za skrzynki. No ale teraz to już raczej nie. Raczej odblokowywanie postaci, myślę. Już koniec pytań tego typu. Pytanie za 500... No, bogacz ze mnie, bo nie mam pomysłu. 2020 rok, jakiego typu jest nasza twoja nazwa z Genshin? No, jakiego typu jest nasza? A, dobra, ale czekaj. Czekaj, co? A że chodzi o wizję, co nie? Że Anemo. Ale Geo też chyba, czy nie? Pytanie za mnie, bo mała kreatywnie nie ma pytania. Okej. <gasps> A, no to super. Przykro mi, nie udało ci się wygrać milionerów. Mam nadzieję, że następnym razem ci się uda. Jeśli chcesz, podziel się wrażeniami w komentarzu. No cóż, test z wiedzy. Dobra, zaczynamy easy. Najpierw ulubione picie, czy o tego to nie wiem chyba. Mleko, czekoladowe mleko? Mi się wydaje, że kokosowe, ale mogę nie wiedzieć w sumie. A, kokosowe, dobra. Kiedy ma urodziny, no co? To go to horny jail? Nie wiem. Ej, ja nie wiem takich rzeczy, kiedy kto ma urodziny. Ale mogę strzelać. No, geo postać, no to co? No to co? Nie wiem, czerwiec. No to marzec. Prawie <laughs> zgadłam. Kiedy ma urodziny Albedo? Czekaj, Albedo wiedziałam, ale nie wiem. Ale chyba grudzień, tak myślę, tam bym obstawiała. A, no to wrzesień. <laughs> Jak się nazywa brat Childe? A Childe miał brata? Nie miał. Miał? On miał siostrę, to wiem, ale brata? Teus, dobra. Jaką broń używa Ganyu? <laughs> Pistolet. Łuk. Z jakiego regionu pochodzi postać? Właśnie Xiao chyba pochodzi z... Nie wiem, ja słyszałam, że chyba z Sumeru, Mondstadt, Liyue, Domiensk. <laughs> Ale chyba Liyue, skoro nie ma, ale nie wiem, możecie napisać, czy on z Sumeru pochodzi, ale Liyue tak to, więc nie wiem. Z jakiego klanu pochodzi Gina? Jakie są... A, dobra. Gunhild? Kunsia? Żadne z powyższych chyba. Gunchild? Ja w ogóle nie wiem, że coś takiego istnieje, ale dobra. Widać, że się nie znam. Pełne imię i nazwisko tego <laughs> Diluc, to tyle wiem. Dobra, to już może odpaść i to też. Diluc Rangwis, Rangi, dawałabym Rangwis, ale nie, albo ten, ale to. A, no to to. Aktor głosowy Amber, język angielski. No dobra, to będzie słabo w tym quizie. Ale dobry quiz. Ponom, Basu, Ketrin, twój stary pijany. Valeria, Rock, Riku, Valeria. Dobra, ta Valeria, Kelly, dobra. Aktor głosowy postać, język japoński. Ho, Sun. Nie wiem, Jesun. Konszukaturium. Czy Diluc ma brata? Oj, wiem, że ma. Ma dwóch, nie ma brata, ma brata. A no przyrodniego, dobra, nie przeczytałam. <laughs> Ale ma brata. K jest bratem przyrodnim Diluca, dobra, nieważne. Kiedy ma urodziny Diona? Styczeń. <laughs> No to super, dziękuję. Ale obstawiam, że ten styczeń. No to ten. <laughs> Jaki element z wymienionych nie występuje w grze u postaci? Hydro, dendro, Aha, że wtedy to dendro. Noob. Mogło być lepiej, musisz być bardziej uważny. Jestem noobkiem. No cóż, takie życie.
No, co Xiao o tobie myśli, to musimy wybrać. Xiao main. <laughs> Może na początek, jaka jest twoja ulubiona postać w Genshin? Dobra, Xiao. Nie gram w Genshina. Dobra, Xiao, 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 no wreszcie. No dobra, to teraz powiedz mi, co myślisz o Xiao? Podziwiam go, jest bardzo spokojny, chociaż przeżył wiele smutnych akcji. Podoba mi się jego charakter. No tak, to bym dała. To teraz na poważnie. Wyobraź sobie, że jesteś w świecie Genshin Impact i zwiedzasz różne ciekawe miejsca. Zwiedzasz małe miasteczko, jeździsz windą od kiedy i widzisz wejście na taras. Po chwili już się tam znajdujesz, oglądasz piękny widok lampionów, których światło świeci pięknie na nocnym tle, ale nagle ktoś przerywa ci oglądanie. Może pooglądamy lampiony razem? Spytał chłopak, o którym po chwili okazał się Xiao. Co odpowiadasz? No jasne, jasne, chętnie. Możemy. Nie rozmawiam z nieznajomymi. Nieważne co wybrałeś, i tak oglądasz <laughs> ciało z lampiony. Po chwili rozmowy chłopak zaprasza cię na spacer po okolicy, chce pokazać ci jego ulubione miejsce. Co ty na to? I tak będziesz musiał iść. Aha. A, czyli gdzie chcę iść, tak? Mam wiele... No, tak. <laughs> Po zwiedzeniu z Xiao byliście zmęczeni, więc chłopiec zaproponował odpoczynek w pobliskiej restauracji. Co o tym myślisz? Nie wiem, co to za quiz, ale... O tak, jedzenie najważniejsze. <laughs> Już po chwili dochodzicie do restauracji, zajmujecie miejsca i przeglądacie menu. Po chwili Xiao mówi, że ma z sobą morę i za ciebie zapłaci. Co? Co mówisz? No <laughs> nie chce się. A to ja bym była, że mówiłabym, nie, nie trzeba. Ale i tak bym coś zamówiła, pewnie. Ale jakieś ciastka, frit, kawałek ciasta, almond, no tak, na pewno to. Znaczy moglibyśmy pizzę, żeby razem zjeść, co nie? No to pizzę chyba. O, jest na spółkę z Xiao, dobra, hej. Myślałam, że nie ma tam. Po odpoczynku Xiao zaprosił cię do jeszcze jednego miejsca. Szliście dość długo, gdy wreszcie... A dobra, jest połowa już. Gdy wreszcie doszliście, zobaczyłeś niesamowite widoki. Zanim się zorientowałeś, spytałeś, co o mnie myśli, Xiao spojrzał na ciebie. Zanim się dowiedział, o co o tobie myśli, odpowiedz na kilka pytań. Ok, ok, ok. Co lubisz robić w wolnym czasie? Grać w grę, spotykać, uczyć, <laughs> no uczyć się, rysować, oglądać i ty grać w inne gry, marzyć. Co lubię robić? Lubię oglądać, lubię grać. Ostatnio lubię grać. Co lubię grać? W Simsy ostatnio, bo długo, chyba z 2 lata nie grałam, ale w Genshina też. Spotykać się lubię, ale tylko <laughs> jak mi się chce, bo tak, czasami mi się nie chce. Grać w inne gry, no. Marzyć. Ale co, w wolnym czasie?
A to w wolnym czasie, w sensie lubię, <laughs> w sensie na przykład przy nauce się lubię marzyć, ale nie wiem, no. Ale dobra, dajmy marzyć, bo w sumie lubię marzyć, <laughs> więc niech będzie. Gdzie odbyłaby się twoje wymarzone AO? No ale dobra, dajmy w parku. Którą piosenkę z podanych najbardziej lubisz? Wydaje mi się, że to znam, <laughs> ale nie wiem w sumie, co to jest do końca, ale wydaje mi się, że to lubię. Ostatnie pytanie. Jesteś pesymistą czy optymistą? O, nie, w sensie to jest tak, że optymistą do wszystkich jestem, a do siebie czasami pesymistą, ale zdecydowanie optymistą. Gotowy na wynik? Nie. Tak. Aha, daj się na los. Piękne zdjęcie, <laughs> no piękne. Wybieramy środek. Nie mogę cię rozgryźć. Nie mogę cię rozgryźć. Jesteś dla mnie taki miły, nie rozumiem, dlaczego musisz mi wytłumaczyć, wtedy podam ci konkretną odpowiedź na twoje pytanie, co odpowiesz. Chciała podzielić się wynikiem w komentarzu. A. Nie może mnie rozgryźć. Smutno mi. Dobra. Ile wiesz o Gens? Wielki test wiedzy. Dobra, wielki to wielki. Witaj, pewnie jesteś tu, by sprawdzić swoją wiedzę z gry Genshin Impact, prawda? W takim razie jesteś w dobrym miejscu. Na podstawie pytań, które ci zadam, zobaczymy, jak wiele wiesz o tej grze. Zaczynamy. Dobra, ok. Dobra, ok. Park może ze spoilery z gry. Fajnie. Cieszy mnie twój entuzjazm. No dobrze, zacznijmy od czegoś łatwego. Co dzieje się z naszym rodzeństwem po tym, jak wybierzemy postać, którą będziemy grać? Dobra, to wiadomo, że o to chodzi. No, jak nazywa się główne postaci w zależności od płci, jaką wybierzemy? Dziewczyna Lara, Eider, Lumin, Lumina. Nie no, Lumin i Eider. Jak nazywa się postać na obrazku oraz jak ona i nasza postać poznali Emergency Food to jest. <laughs> Tak, Lala, Lisa, Paimon. Paimon chciała okraść nową postać. Tak. Tak, wyłowiliśmy ją z morza, fajnie. No tam na wędce w ogóle taka historia. Przygotuj się na pytanie praktyczne, które będą już niebawem. Jakie elementy występują w grze? No, Dendro, tylko nie było wtedy. Czy było? Nie wiem. W sumie z jakiego to roku. Czym jest wiza, jak można ją otrzymać? Nie ma czegoś takiego, tak. Skąd mam znaczy to, mi wyszło raz, <laughs> gdy robiłam quizy o wizji, raz Anemo, a dwa razy Geo i w sumie chyba bardziej Geo do mnie pasuje. Tak gdy czytałam opisy. Jaki można mieć maksymalny Adventure Rank? 100? 60. Jak uruchomić najsilniejszy atak postaci? Nacisnąć Q.
A, nawet było więcej. Nie ma znakiem. Dobra, nieważne. Jak się nazywa Storm Terror? Dvalin. Dvalin, ale jedno i chyba. Belgra? Powiedz, że jedno. Dobrze. Którą z podanych postaci jest healerem? Osobą w sensie. Dobra, ale ja wcześniejszy quiz tam przed był trudny, a takich prostych, no to wiadomo, że będę wiedzieć. Kto nie jest healerem, czy kto jest healerem? Która jest healerem? Fischl, Klee, Keqing, Xingqiu jest tak. Xingqiu z Drake, jego specjalna. Ejku, gdzieś jeden. Jeden z jego o nazwie Hydropathic. No ja mam C6, więc mi healuje. Jaką broń posługuje się Zhongli? Włócznią. Co było dodane w aktualizacji, a co ja mam? A możliwe, że Dragon Spine. Albo w 1.4 był Dragon Spine, nie wiem, bo mnie nie było. Tak, to raczej Albedo chodzi. To już ostatnie, kim jest Sucrose? Asystentką Albedo. Dziewczyną biblioteki. Dobra, to o to chodzi. Mistrz, no. Nie, nie gratulacje. Odpowiedziałaś poprawnie na wszystkie, bądź prawie wszystkie pytania. Gratuluję. Widzę, że ta gra nie ma przed tobą tajemnic, ale uważaj, w następnym quizie o tematyce Genshin Impact może być trudniej. Zachęcam do komentowania, a być może nawet do zaobserwowania mojego profilu. Dzięki. Jaką postacią z Genshin Impact jesteś? Możemy to zrobić. Już w sumie. Bo nie wiem, jaka postać do mnie pasuje, w sensie tak. I to chyba będzie ostatni quiz. <laughs> Jak i twoja cecha charakteru to? No i tutaj spokojny, to się trochę zgadza, agresywny, to się nie zgadza chyba. Pracowity, tak 50-50. Nie wiem. Szczery, to tak. Jestem coraz. Mi się wydaje, że możemy dać zabawne. Bo jestem przez moich znajomych zabawna, więc tak. Czasami za bardzo. <laughs> Ulubiony kolor to zielony i niebieski, ale tak inne wszystkie to tak zielony, tak bardziej chyba. Gdzie chciałbyś mieszkać? Chciałabym mieszkać. No teraz w Sumeru, ale tak jak nie w Sumeru, to w Liyue. Jaką broń z Genshin Impact najbardziej lubisz? Claim, o, Xiao. Sword. Chyba to. <laughs> Chociaż w sumie nie wiem. Lubię też tą, i tą, i tą, i tą. <laughs> W sumie. Ale nie, dobra, tak zastanawiając się, to lubię łuk, jeszcze sword. Ale tak łuk bardzo wyprzedza ten sword, miecz, no. Jaka jest twoja ulubiona wizja? Ulubiona, no w sensie Dendro, ulubiona i Hydro, ale tak Geo do mnie podobno pasuje. Jeszcze Elektro na trzecim miejscu. Że tam Dendro, Hydro, Elektro, czy coś takiego. Ile masz lat? No to dobrze. Ile mam lat? Nie chcę podawać. No 17 mam, no. Więc tu. Jesteś optymistą, marzycielem, optymistą. Ale marzycielem też, ale optymistą chyba bardziej. Ile masz wzrostu? Ja nie wiem, ile mam wzrostu.
Nie no, mam chyba 162, coś takiego, więc to. Ulubiona postać z Genshin Impact. Dobra, dobra, Xiao, Xiao jest Xiao. Twoja wada to? Twoja wada to, no ale to nie chcę dawać inne pary, więc tych to lenistwo najba. O! Xiao! Wyszło mi dobrze, <laughs> nieważne. Widzicie, Xiao do mnie pasuje. A wcześniej mi wyszło, że nie może ocenić. Jeszcze tam nie może mnie zrozumieć. Ale Xiao wyszło, no widzicie. Ale w sumie dałam tam, że ulubiona postać do Xiao. Więc ciekawe, czy bym dała na przykład Hu Tao czy Kazuha, czy mi wyszłoby coś innego. Dziecinny, prosty. Dobra, jest krótki, to ostatni taki na koniec. O, dobra, taki 5 sekund, 5 sekund, a bo kiedy była Genshin Impact? Kiedy była? Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ale wrzesień, wrzesień, dobrze. <laughs> Jakim jest Lisa? Bibliotekarką, czarowniczką, jakąś <laughs> Dobra. Ale ile jest elementów? 7, to wiem. Ale dobra, za szybko, 10 powiem. Mówi się, posiadał Diluc, Pyro. Dobra, bo zaczynam krzyczeć już. A Harbingerów Fatui. On jest 11, najmłodszym. Czyli czy jest zombie? Dobra. Dzieckiem NPC. Ile było archonów? Archonów 7. <laughs> Czym opiekuje się Barbatos? Wolność, sprawność, wolność. Gdzie mieści się siedziba Hoyoverse? W Chinach chyba, albo w Singapurze, albo nie wiem, w Chinach, w Singapurze, dobra. Jak się nazywają się główni bohaterzy gry? Eider i Lum... Jaki to jest? A, Dainsleif, dobra. Jak się nazywa? Bajshui Chichi. Buba, co? Buba? Nana Parma... A, Buba. Bubu, <laughs> to już koniec, ale mam jeszcze jedno pytanie aktualne. <laughs> Lady Glue, nie wiem, <laughs> ja Bubu, <laughs> nie wiedziałam. <laughs> Odpowiedziałeś dobrze na wszystkie lub prawie wszystkie pytania. Dlaczego mnie to Bubu śmieszy? Twój czas o równą minutę. Chciałam powiedzieć sekundę, ale minutę. Pisałam, robiłam. Idealnie, jestem ideałem. Dobra, to myślę, że tym pięknym <laughs> akcentem Bubu Farmacji zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę i suba. A ja się teraz z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!